Cześć, siemanko, dzisiaj tak jak Wam obiecywałam, otworzymy sobie paczuszkę z nowymi LPS. Przed zaczęciem filmiku chciałabym tylko ostrzec, że mogę się trochę jąkać, bo jednak, żeby nagrać to mam tylko jedną szansę. Już nic nie mogę wyrzucić, ani usunąć, bo nie będę wtedy otwierać paczki. Także jakbym bardzo się jąkała, no to przepraszam. Tak czy inaczej, myślę, że możemy już przejść do otwierania. To jest paczka. Jest ona dość spora. Myślę, że jest tam całkiem sporo rzeczy. Jest jeszcze druga paczka, którą musiałam już otworzyć, ponieważ musiałam się upewnić, czy wszystko jest w środku. A dokładnie jest to taka paczuszka. Jest to taki koli. Zaraz go sobie otworzymy i mu się bardziej przyjrzymy. Do paczuszki dostałam liścik. Dziękuję za zakup. Mam nadzieję, że figurka będzie miała się u Ciebie dobrze. Bardzo miłe. Oraz pięknie zapakowanego koliego. Słuchajcie, ja się nie spodziewałam aż takiego ładnego opakowania. No to co? Przyjrzyjmy mu się z bliska. Kurczę, ja myślę, że jest piękny. Zrobię ankietę niedługo na Instagramie. Tam będziecie mogli zagłosować, jak będzie miał na imię. Więc ja myślę, że naprawdę ładny jest. Taki blondas, ale ładny. Więc mam już pierwszego pet shopa. Teraz otworzyć tą paczkę. Mam tylko takie małe nożyczki. Myślę, że wystarczą. Otwarta paczka. Mogę teraz sprawdzić jej zawartość. Czy tutaj wszystko jest. Powinno być tutaj około 6 pet shopów. Wszystko zamówiłam z Vinted i te 6 pet shopów kosztowało mnie 50 zł. Zaraz sprawdzimy, czy jest tutaj cała zawartość, która powinna się tutaj znajdować. Oh my god. Nie. O mój Boże. Tutaj powinny znajdować się dwa spaniele i do tego jeszcze jakieś inne pet shopy. O mój Boże, mamy tutaj takiego pieska. Nie pamiętam, jak one się nazywały. Jest tutaj trochę brudny, ale ja to myślę, że wyczyszczę. Nie jest najgorszy, kurczę, fajnie całkiem wygląda. Mamy tutaj też taką zebrę. Ta zebra jest bodajże z tej czarno-białej kolekcji takiej. Ładna bardzo.
Mamy tutaj też mopa. Ja, ale ładny! Wygląda naprawdę fajnie. Taki kot. On mi się akurat średnio podoba, ale myślę, że wymienię się może z koleżanką za jakiegoś. Zobaczymy jeszcze. Taka rybka. Nawet nie pamiętam, żebym ja ją zamawiała. Czekajcie, policzę pet shopy. On jest siódmy, go tu nie powinno być. Nawet, okej, może to jakiś gratis? Tak czy inaczej, bardzo fajna rybka. Ta rybka mi się <laughs> podoba. Jest tutaj jeszcze jakiś taki malutki piesek, słuchajcie. On nawet nie widzę, żeby miał znaczek, ma dziurkę, ale nie widzę znaczka. Mało pet shopowy jest, ale okej. No i słuchajcie, moi drodzy, najpiękniejszy pet shop ever. Właśnie, bo zapomniałam powiedzieć o pewnym minusie. A dokładniej o tym, że od dwóch tych pet shopów odlatuje głowa. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać i czy będzie się to dało naprawić. Tu jest. Tak on wygląda. Raczej on. Taka ładna spanielka. Nie wygląda jakoś podróbkowato. No wiadomo, nie ma znaczka. Jest tylko magnesik. Bardzo ładna. Myślę, że wygląda naprawdę spoko. Nie widzę żadnych nawet błędów fabrycznych. Jak na fejka, bo to jest fake, to wygląda naprawdę dobrze. I teraz taka ślicznotka, czyli taka spanielka. Ojejku, jaka ona jest piękna. Zresztą sami spójrzcie. No, właśnie o tym mówiłam. Ja jakoś przeżyję z tym, że im odpada ta głowa. Ale może być, ale jest to czasem trochę wkurzające. A chyba będzie wkurzające. Nie jest najgorzej. No, czekajcie. W ogóle zapomniałam, tutaj jest jeszcze dodatek, to są nauszniki. I o ile myślę dobrze, one są do spaniela? Chyba nie, co nie? Nie, <laughs> za małe. Ale może o, do tego na przykład ziomeczka? Całkiem okej. Nie jest najgorzej. Dobra.
W takim razie myślę, że możemy sobie podsumować całą tą paczkę. W paczce znalazł się koli, mop, zebra, kot, pies, gratisowa rybka i piesek, spanielka w kolorze blond, spanielka w ałatki oraz nauszniki. Myślę, że jak za 50 zł to paczka jest naprawdę super. I w końcu w paczce tej pojawiło się 9 pet shopów, znaczy, przepraszam, 8 pet shopów, ponieważ koli jest z innej paczki. Zobaczmy sobie, które pet shopy są oryginalne, a które to fejki. Na sam start koli ma on dziur i znaczek. Myślę, że wygląda całkiem ok. Nie ma jakichś uszkodzeń, niedomalowań czy coś. Wygląda raczej na oryginała. No ale nie wiem, no nie jestem pewna. Ten mop posiada on dziurkę i znaczek. Również myślę, że jest to oryginał. Zebra. Tak w ogóle to dopiero teraz zauważyłam, że ona ma naszyjnik. Wątpię, że on jest od pet shopów, ale jest on dość ładny, więc zostawię jego. Ma dziurkę i znaczek. On jest tutaj <laughs> wygrawerowany, więc może go być nie widać. Może go nie widać, ale on tutaj jest. Co do tej zebry mam pewność, że jest to oryginał. Ten kot. Ma on kilka uszkodzeń. Ma on dziur, brokatowy ogon, znaczek. Tutaj ma lekko zdrapane oko, ale mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Jeszcze je umyję i się nimi zaopiekuję i zobaczymy, co wtedy. Ten pieseł. Ja już od razu widzę, że to jest oryginał, bo jest bardzo ładnie wykonany. Jest tutaj trochę brudny, ale ma znaczek, ma dziurkę, wszystko jest z nim ok. I w ogóle mam je właśnie z tego odlewu miałam tylko jednego takiego, więc teraz będę miała więcej, bo dwa. A jeszcze ten mój poprzedni był z Lucky Pets. Rybka, ona jest prześliczna, bardzo mi się podoba. Ma ona dziurkę, jest znaczek. Jest bardzo ładnie wykonana, ma fajne takie płetwy, ogonek, ale nie wiem, czy to nie jest własnoręcznie malowane, bo jest taki trochę jak od lakieru, ale nie wiem. Tak czy inaczej jest bardzo ładna i nie wiem, czy będę jej zmywać ten lakier. Chyba nie. Piesek. Nie wiem, czemu ma on dziurkę na głowie. Z twarzy nie wygląda jak oryginał. Z tyłu nie znalazłem żadnego znaczka.
Małą dziurkę, ale wątpię, że jest oryginałem. Dajcie znać w komentarzu. On ma sztywną główkę, a nie, dobra, ma ruchomą. Teraz te nasze spaniele. Pierwszy spaniel, ta nasza Blondie. Jest ona bardzo dobrze wykonana i jest to fake, od razu wiem. Nie ma ona znaczka, ma za to magnes. Jest ona dobrze wykonana jak na podróbkę, nie widzę żadnych uszkodzeń. Wygląda dobrze. Druga spanielka, ona jest prześliczna. Ma ona taką trochę głowę, taką wygniętą. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd. Może to dlatego, że jej odleciała ta główka, czy odlatuje. Ale ona, z nią też jest wszystko w porządku. Tutaj ma trochę te oczy zdrapane, ale może lekko, minimalnie. Tak na dobrą sprawę wszystko jest z nią ok. No wiadomo, również nie ma znaczka i też ma magnes. Co ciekawe. Też jest trochę brudna, więc ją umyję i na pewno Wam pokażę na Instagramie na relacji. O ile dobrze kojarzę, to to jest od jakiegoś pingwina chyba? Nie wiem, ale tak czy inaczej jest to oryginalne od Pet Shopów, a przynajmniej tak mi się wydaje. Trochę jest fajne, nie wiem jeszcze na jakiego Pet Shopa będzie to pasować, bo ani na mojego jamnika nie pasowało, ani w sumie na mopa, no na zebrę, na spaniela, nie wiem. Jeszcze poszukam i też dam Wam znać gdzieś tam na Instagramie, do jakiego pet shopa w końcu udało mi się przypasować te nauszniki. Teraz takie krótkie podsumowanie. W paczce znalazły się 3 fejki, 3 oryginały, chyba z generacji pierwszej. Patrząc na ich znaczki, możecie mnie oświecić, bo mogę się mylić, więc oświećcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. Albo na Instagramie też możecie mi napisać. 3 pet shopy z generacji chyba trzeciej? Posiadają one takie znaczki, które dawniej można było zeskanować w grze. Oraz zebra. Zebra. Jest ona chyba z drugiej generacji z wygrawerowanym znaczkiem. Nie, czekaj, to chyba czwarta? Nie, która to jest generacja?
Nie wiem. Nauszniki, nie wiem z jakiej generacji. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie. Wpadnijcie na mojego Instagrama. Moją nazwę na Instagramie podam Wam w opisie. No i co? I to będzie tyle. Dziękuję Wam. Życzę Wam miłych, spokojnych, wesołych i spędzonych z rodziną świąt. Zależy, kiedy to oglądacie, ale ja akurat to nagrywam 2 dni przed świętami, dlatego dla mnie... No, dlatego życzę Wam miłych świąt. Pa! Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, jeśli podobają Wam się takie filmiki. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!